Najlepsze antyfakty w internecie.
Witam w kolejnym materiale na kanale AntyFakty, ze mną Kacper Błoński, witaj.
Witam, witam.
Uważasz, że Amadi odleciał do krainy niewyobrażalnej, do kosmosu, czy jednak to, co mówię, jest realne?
Nie, w sensie odlecieć. No, na starcie chciałem przeprosić za gumę, ale nie mogę pić za dużo dzisiaj wody, dlatego sobie chociaż gumę żuję, żeby jakaś ta ślina działała. Czy odleciał? No na pewno marzy wysoko i nie uważam, że jest w tym coś złego, bo trzeba celować wysoko. Tylko czy zrealizuje te plany? No ja myślę, że mogą być bardzo dużą przeszkodą w realizacji tych jego pomysłów. No i zobaczymy w sobotę, czy tam będzie kopał mnie po głowie, czy będzie mnie dobijał i czy stanę się viralem na cały świat, a może to karta się obróci i to ja znokautuję go w taki sposób, że będą robić filmiki Karma is back i tak jak on go kopał Adriana Polaka, tak może ja mu zapierdolę takiego soccer kicka w GTA San Andreas.
Chyba Amadi też mimo wszystko przeliczył się, jeśli chodzi o twoją formę, no bo te słynne nagranie, jak Michał Rogoziński go pyta, czy widział, jak ty urosłeś, i troszeczkę go tam zszokowało.
Mhm. No na pewno, no. Ja ciężko pracuję, dlatego jestem pewny siebie, jestem spokojny i myślę, że nie muszę nakręcać sobie, że ja pierdolę, ale jestem kurwa niezniszczalny, ciebie Amadeusz to tak rozkurwię, że ten i tak dalej. On potrzebuje robić takie rzeczy, tworzy to również show, więc jest to zrozumiałe też. No ja myślę, że spokojem wygram tą walkę i to będzie się liczyć wtedy, że o kurwa, Amadeusz, tak chciałeś walczyć z dwoma, a tu wyszedłeś z jednym, przegrałeś i nie wyszedłeś nawet do drugiej walki i to będzie się ciągnąć za nim. A nie to, że Amadeusz Ferrari wyzywał mnie na konferencjach, bo to spłynie bardzo szybko coś takiego i ludzie nie pamiętają już później tego, co się działo, tylko pamiętają to, że Amadeusz Ferrari przegrał z Kacprem Błońskim.
Jesteś w swojej top formie teraz?
No, a nie widać?
Ale chodzi mi, wiesz, o stricte takie
No ja cały czas trenuję.
wiesz, nie chodzi mi o formę fizyczną, tylko o technikę,
No tak, ale forma fizyczna jakby u mnie się wiąże jakby z tym, że cały czas jestem w treningu, więc nie skupiam się na siłowni i na siłownię chodziłem 2 razy w tygodniu, a reszta treningów to było jeszcze 8 lub 7 jednostek i to były jednostki skupiające się na walce.
gdzie w parze.
A jak robiłem tą siłownię, to siłownia skupiała się na tym, żeby lepiej walczyć. Więc typowo skierowane pod MMA. No czuję się kurwa naprawdę dobrze, bo widzę po chłopakach, z którymi robiłem i wcześniej miałem problemy, że teraz albo zrównuję się poziomem, albo ich doganiam, albo niektórych nawet udało mi się przegonić, więc to dodaje mi takiej pewności siebie i wiem, że Amadeusz to nie jest osoba, której powinienem się bać, bo Po pierwsze, co może się stać tak naprawdę, w sensie jest duże ryzyko, bo to są sporty walki, ale tak sobie myślę, co on rzeczywiście może mi zrobić?
No ten cep, no nie? Może wejść.
No tak, w sensie, ale czy rzeczywiście może mi się taka stać jakaś pojebana krzywda? Ja patrzę, z hejterem walczył, który był od niego, nie wiem, dużo mniejszy. Porównując hejtera na przykład i mnie, no to są, teraz myślę, że jest dwie kategorie wagowe spokojnie. Jak myślę, jak tego hejtera nie potrafił, kurwa, tak niby właśnie z wiewiórem właśnie, no Polaka raz ustrzelił, to trzeba mu przyznać, tam bombę też trafił, ale reszta nokautów to jest chyba chłopaków na tych, jakby stali tako jak ja i on przychodził i walił im wtedy plomby.
Z Wiewiórem ta walka w stójce?
Więc wiadomo, ma groźne te ręce, jest z tego znany, że ma pierdolnięcie, no ale to chyba znak, że nad tym pracujemy na treningach i wiemy, na co najbardziej uważać. I uważam, że to jest jego największa broń, a jeśli nie uda mu się jej wykorzystać, no to w każdym innym aspekcie ja będę dominował.
A poczułeś z Marcinem Dubielem taki wajbik na konferencji w gaszeniu zapędów Amadiego? No bo tam tak troszeczkę, on coś mówił, a wy go tak troszeczkę razem.
Ja na tej... Nie, ja to w ogóle na tej konfie to siedziałem cicho już taki, myślę, teraz też siedzę i myślę o tym, że zaraz jadę do hotelu, muszę się ubrać, zrobić trening, jeszcze wypocić kilogramy. Jestem strasznie głodny. Jedyne, o czym myślę, to jutro, żeby nabić się z powrotem tymi wszystkimi węglowodanami, wodą i żeby wrócić do takiego normalnego trybu, bo jakbym miał porównać, jak się czuję teraz na tym odwodnieniu, to trochę jakbym miał kaca.
Mm.
I wiadomo, były gorsze stany w moim życiu, więc przetrwam to i nie jest to jakieś straszne, ale jest to takie irytujące, że nie masz jednak humoru.
Wyprowadził cię, czy zdenerwował cię Amadeusz tym, że wspomniał o Julce Kosterze na konferencji?
No niepotrzebnie właśnie, nie wiem po co poruszać temat, szczególnie, że ja też popełniłem kiedyś ten błąd, że tam poruszyłem ten temat i nie chciałbym po prostu wciskać jej jakby w moje sprawy, nie rozumiem, po co to robić. Tak samo jak ja bym, on też o rozstawaniu się i nie chodzi tutaj o Zusię i nie poruszam tego na przykład i koniec, bo i tak już za dużo powiedziałem.
No pewnie. Dobra, jeśli chciałem jeszcze zapytać o Goatsów i obecność Amadiego tam, jak ją odebrałeś? Widać było, że... Czy ty czułeś coś takiego, że on chciałby być na twoim miejscu w Goatsach? Bo też mówiłeś o tym, że Amadeusz gdzieś tam był rozpatrywany.
Czy chciałby? Myślę, że na pewno by chciał. On tak mówi, że o, nie jestem. Myślę, że bo to fajny projekt, robi dobre liczby, mam fajnych wspólników w tym, więc myślę, że sporo osób by chciało do tego należeć, ale też nie myślę, że to jest takie chorobliwe, że a kurwa, że mnie tam nie ma, to ja pierdolę i rozmyślę. Jakby była okazja, to pewnie by chciał, jeszcze nie ma okazji, no to nie ma i tyle. Ja jakoś naprawdę Ten człowiek, jak walczyłem z Dubielem, to on mi siedział w głowie, że nie wiem, siedziałem przed konferencjami i mówię, dobra, kurwa, biorę notatnik, o dobra, to już się przygotuję na to, tu wiem, że jak on powie coś takiego, to ja wiem, że on zrobił coś takiego, a tu z tym Amadeuszem tak siedzę i tak wiem, ja się kurwa przygotuję na niego i on jest bardzo łatwą postacią do tak i bardzo fajnie by, bo można było z wiele rzeczy znaleźć, ale nie chce mi się kurwa tego robić, nie chce mi się tego robić i tutaj bardziej już mam ochotę po prostu spuścić mu w pierdol i to mi się liczy dla mnie.
Że schemat się powtarza. Dobrze, a jeszcze o Goatsów zapytam i o Ferrariego. Twoim zdaniem dobrze się tam zaprezentował? Dał coś fajnego waszemu projektowi?
Nie, na pewno on ma niekonwencjonalny styl i zupełnie na przykład wypadł inaczej niż ja. Robił bardziej zwariowane rzeczy. No ja taki nie jestem, ja bym sobie nie pozwolił i by było mi wstyd powiedzieć do dziewczyny na przykład, że pokaż cycę albo nie przechodzisz dalej. I tam w ogóle padło też... A nie będę mówił.
To powiedz.
Nie, no nie mogę. Nie, nic nie ten. Padło wiele śmiesznych tekstów, zobaczcie na Goats.
A teraz mówisz o tym, co zostało wycięte, czy o tym, co zostało w programie?
No i to, i to. Zapraszam na Goats. Nie, nie sra się do swojego gniazda.
Nie, pewnie. No dobra. No nic, nie przetrzymuję, bo mówisz, że chcesz iść to.
Tak, idę jeszcze na trening.
Dzięki wielkie.
Zajebiście.
Dzięki.
Najlepsze antyfakty w internecie.